Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: To ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: Ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani w Chrystusie, przeżywamy dzisiaj niedzielę Chrztu Pańskiego. Chrystus wchodzi do rzeki Jordan, aby być ochrzczonym przez Jana Chrzciciela. Od bardzo dawna zastanawiano się nad tym, dlaczego Bóg, który jest czystością, który jest łaską, który jest miłością, musi być ochrzczony. Chrzest jest przeznaczony przede wszystkim dla grzeszników, a przecież Bóg nie ma nic wspólnego z grzechem. Aby to zrozumieć, kochani, ojcowie Kościoła proponują nam jak gdyby prześledzenie dwóch ruchów podczas chrztu Chrystusa. Pierwszy ruch jest to ruch Chrystusa, jego wejście do brudnej rzeki Jordan, do mętnej rzeki Jordan. Gdy pojedziecie do Izraela, również dzisiaj, patrząc na Jordan, zwraca uwagę, naszą uwagę właśnie mętna, brudna woda tej rzeki. Jest to oczywiście symbol grzechu ludzkiego, naszych błędów. Grzech pod względem etymologicznym oznacza błąd, nietrafienie do celu. I myślę, że pierwszą rzeczą, którą musimy dzisiaj uchwycić w naszym życiu, to jest ta rzeka właśnie Jordan, w sensie rzeka naszych życiowych błędów. Ona przepływa przez nasz umysł, przez nasze serce, przepływa przez nasze ciało. I ta rzeka, kochani, kochani, naszych błędów jak gdyby rozdwaja człowieka, sprawia, że on nie jest zintegrowany w sobie. Człowiek składa się zawsze, pamiętajcie, z takich trzech rzeczywistości.
Rzeczywistość naszej duszy, czyli nasz umysł, nasz sposób myślenia, z rzeczywistości naszego ducha, a więc jest to świat naszych emocji, naszych sentymentów, naszej głębi i oczywiście świat naszego ciała. I kochani, ta rzeka tych ludzkich błędów przechodzi przez człowieka i yy, właśnie dochodzi do, powiedziałbym, takiego rozdwojenia komórki. Nowotwór, rak, jak wiecie, polega na tym, że dochodzi do rozdwojenia, rozszczepienia komórki. I można powiedzieć, że grzech jest takim właśnie rozszczepieniem człowieka na, na czynniki pierwsze. Nie jesteś już sobą. I to jest właśnie ta mętna woda ludzkich kryzysów, ludzkich, ludzkich, powiedziałbym, potknięć, która przepływa przez nasze życie. I Chrystus właśnie wchodzi do tej wody, aby ją oczyścić. To jest pierwszy ruch, ruch Chrystusa. I drugi ruch to jest ruch człowieka. Również my poprzez Chrzest Święty wchodzimy jak gdyby do tej wody, która już wcześniej została oczyszczona przez Chrystusa i przez chrzest wychodzimy z tej wody oczyszczeni przede wszystkim od naszego grzechu pierworodnego. Grzech, kochani, pierworodny jest gładzony przez Chrzest Święty. Wszyscy jesteśmy ochrzczeni, ale pozostaje właśnie ta inklinacja do grzechu, czyli ta sposobność, ten nawyk do grzechu, nad którym musimy pracować. Stąd też oczywiście praca ascetyczna, praca duchowa nad tym, ponieważ jest w nas ta słabość do tego, aby, jak mówili ojcowie Kościoła, wracać do żłobu. Żłób zawsze w tradycji Kościoła, żłób, w którym narodził się Chrystus, był symbolem właśnie zwierzęcia, który powraca do żłobu, aby, aby jeść. Tak samo ojcowie Kościoła mówili, że człowiek, grzesznik powraca zawsze do swojego żłobu, który jest symbolem nieporządku, brudu, czyli do swojego grzechu. A więc z jednej strony musimy mieć świadomość, że Chrystus uwalnia nas od grzechu pierworodnego poprzez chrzest, ale z drugiej strony mówi: uważaj, bo jest w tobie właśnie ten nieporządek, nieporządek, który sprawia, że ten nawyk, że, że będziesz zawsze jak gdyby kuszony do tego, aby wrócić do twojego grzechu. Oczywiście, kochani, to, co nas urzeka, to to, że nad Chrystusem widzimy właśnie gołębicę, symbol Ducha Świętego. Gołębica to jest właśnie taki ptak, który zawsze szuka swojego gniazda. I święci mówili, że gniazdem Ducha Świętego jest sam Chrystus, ale również my jesteśmy gniazdem Ducha Świętego. A więc żyć chrztem świętym to mieć świadomość tego, że ja jestem tym właśnie domem Ducha Świętego, powinienem nim być, powinienem zostać tym gniazdem, w którym Duch Święty, czyli miłość Boga, spoczywa, aby uczynić moje, moje życie ym, pięknym. Yy, oczywiście, kochani, my otrzymaliśmy Ducha Świętego w życiu sakramentalnym, we Chrzcie Świętym, ale również w bierzmowaniu, yy, podczas Komunii Świętej, którą przyjmujemy w naszej modlitwie. Yy, a więc dlaczego, dlaczego musimy jak gdyby na nowo yy, wskrzesić te wody Chrztu Świętego? Dlaczego potrzebujemy codziennej modlitwy? Dlaczego musimy modlić się codziennie? Dlatego, że, kochani, my straciliśmy kontrolę nad naszym życiem. To, o czym wam mówiłem, że nasze życie nie jest pił, nie jest już zintegrowane poprzez grzech. I musimy dać na nowo, czy poddać nasze życie kontroli Ducha Świętego. Duch Święty bardzo często, a tak dzieje się poprzez grzech, traci kontrolę nad, nasze, nad naszym życiem. I Duch Święty jest w nas. My nie musimy Go szukać, bo Duch Święty jest w nas. Chrzest Święty wypełnił nas Duchem Świętym, ale On nie ma kontroli nad naszym życiem, ponieważ my tej kontroli nie dajemy właśnie Duchowi Świętemu. I, i staramy się kontrolować sami nasze życie różnymi filozofami, yy, różne filozofie, ideologie, różne jakieś przyzwyczajenia, yy, jakieś nawyki właśnie, które kontroluje moje życie. I obudzić Chrzest Święty w nas, żeby on nie stał się tako staro rudero, gdzieś tam pozostawiono, yy, pozostawiono w dniu, w którym byłem ochrzczony, ale żeby on był aktywnym chrztem, chrztem każdego dnia, oznacza, kochani, że my musimy przeżywać również tak zwany chrzest, nie tylko ten historyczny, zapisany w kartotekach parafialnych, prawda, w których mogę odnaleźć dzień mojego chrztu, ale musimy przeżywać nasz chrzest codzienny, czy w sposób codzienny. Jest to tak zwany chrzest pragnienia, prawda? Ludzie, którzy byli skupieni na tym dniu, w którym Chrystus był ochrzczony, Pismo Święte mówi, że trwali w, oczeku- w oczekiwaniu. Tłum oczekiwał Chrystusa.
I właśnie Chrzest Święty to jest chrzest również oczekiwania, czyli pragnienia. Czy jest w Tobie pragnienie Chrystusa? Żeby każdy dzień wypełnić Chrystusem, żyć Chrystusem, kochani. To jest rzecz niezwykle ważna. I Chrystus pragnie właśnie wejść w Twoje życie, aby każdego dnia coraz bardziej Ciebie scalić, skleić. My często przypominamy, kochani, taką dżunglę. Dżungla to jest chaos. I wiecie o tym, że już u początku dziejów świata Duch Święty unosił się nad nieporządkiem, nad chaosem. I ta dżungla jest w nas. Duch Święty pragnie unosić się nad moim chaosem, który jest grzechem, aby go uporządkować. A więc o, pragniemy ofiarować dzisiaj w tę uroczystość Chrztu Świętego to wszystko, co jest w nas chaosem. Ja pamiętam, kiedyś przyszła do mnie kobieta, odprawialiśmy w parafii, w której pracowałem, nieszpory. Przerwała mi te nieszpory i mówi: proszę księdza, niech ksiądz mnie ratuje, bo ja od wielu, wielu dni nie śpię, nie śpię. Jestem taka zmęczona. I kochani, właśnie moja modlitwa dla nią, co sprawiła, że po tych nieszporach zacząłem odprawiać mszę świętą i podczas mszy świętej od wielu, wielu dni ta kobieta, która nie spała, zasnęła. Był to dla mnie ogromny znak właśnie chaosu myślnego, z którym ona nie mogła sobie poradzić, który w pewnym momencie pod natchnieniem Ducha Świętego został uporządkowany. Nie, to jest pierwsza rzecz, chaos. Druga rzecz, kochani, to jest brak granic. Ja to nazywam właśnie takim człowiekiem, człowiekiem łąko, człowiekiem łąka, czy, czy, czy właśnie ma to do siebie, do, do siebie, że nie ma granic, czyli taki, taka przestrzeń otwarta. My bardzo często nie mamy właśnie granic w naszym życiu duchowym, w naszym życiu ogólnie, w tym sensie, że Chrzest Święty wprowadza pewną dyscyplinę życia. Jest to dyscyplina Ewangelii. Są ludzie, którzy nie mają granic, prawda? Dzisiaj żyjemy w epoce post-veritas, czyli po prawdzie. Wszystko jest już dopuszczalne, ponieważ prawda nie istnieje, niektórzy mówią. Już jesteśmy po prawdzie. Możemy robić to, co chcemy. To jest właśnie taki człowiek łąka. Pierwszy to był człowiek dżungla, chaos, a drugi to jest człowiek łąka, czyli po prostu, prawda, tak jak czasami ludzie kładą się na trawce, żeby sobie odpocząć, żeby nic nie robić. Więc Chrzest Święty uwalnia nas również od bycia, jak kiedyś Zygmunt Bauman mówił, człowiekiem płynnym, człowiekiem, w którym wszystko płynie, nie ma żadnej konsystencji. I o to prosimy Pana. I potem właśnie również trzeci element to jest ten człowiek, który, powiedziałbym, jest oddalony od drugiego człowieka, również w sposób taki cielesny. Ja to nazywam archeopagiem, archeop, archeopag, tak chyba się mówi po polsku, to jest właśnie to razem ileś tam wysp, w jednym, w jednej takiej całości, na przykład archipelagiem są Wyspy Kanaryjskie, czyli ileś wysp wokół siebie. Widzisz, że na drugiej wyspie, która jest dosyć blisko, jest jakieś życie, widzisz jakieś światełka, ale jesteś za daleko tych ludzi, którzy żyją obok ciebie, aby zobaczyć, czym oni żyją i jak oni żyją. Więc Chrzest Święty również gładzi tę odległość taką fizyczną jednych od drugich. Modlimy się, kochani, chociażby za tą pierwszą odległość, którą musimy ofiarować Panu Bogu, odległość na przykład braci Ukraińców od braci Rosjan, prawda? To jest taka, zobaczcie, jaka jest odległość. Ona wynika z odległości również chaosu duszy, również braku, braku pewnej dyscypliny, ale potem to wszystko właśnie prowadzi również do takiej odległości fizycznej. Czyli gdy twoja dusza, twój umysł jest nieuporządkowany, gdy twój duch, czyli twoje emocje, twoje sentymenty są nieuporządkowane, wtedy jest również nieuporządkowana twoja odległość, również fizyczna. Wchodzisz w grzech, w grzech, prawda? Idziesz w kierunku człowieka, z którym nigdy nie powinieneś się spotkać. Idziesz w kierunku, nie wiem, jakiejś sytuacji, w którą fizycznie idziesz. Na przykład zatrudniasz się w, w jakiejś pracy, która absolutnie nie powinna być pracą dla ciebie. W jakieś projekty wchodzisz, w które nigdy nie powinieneś wchodzić. Właśnie fizycznie wchodzisz. A więc widzicie, zapraszam was do takiej gorącej modlitwy, aby ten chrzest, który dzisiaj przeżywamy, chrzest Chrystusa, poruszył nasz osobisty chrzest, ożywił go, prawda? Ten chrzest historyczny, czyli dzień, w którym zostaliśmy ochrzczeni, chrzest, kochani, pragnienia i również nasz chrzest modlitwy, bo modlitwa przywoła, zawsze przywołuje Ducha Świętego i my wtedy stajemy się gniazdem Ducha Świętego, a gdy Duch Święty gości w nas, wtedy całe nasze życie staje się wielkim, wielkim porządkiem, wielką harmonią, wielką symfonią miłości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.